Rola taty w moim życiu zmieniła wiele, a najbardziej zmieniła postrzeganie świata. Patrzę teraz nie tylko swoimi oczami na świat, ale też oczami moich dzieci. Widzę go w innych barwach i wydaje się bardziej kolorowy. Być tatą to połączenie wielu rzeczy, na pewno połączenie odpowiedzialności, połączenie czasem trosk, czasem radości, ale wydaje mi się, że najwięcej miłości rodzicielskiej, takiej miłości ojcowskiej. Wydaje mi się, że największym wyzwaniem w byciu tatą takim, jakim ja jestem, jest to, aby pogodzić swoje życie zawodowe z życiem prywatnym, połączyć balans i utrzymać ten balans między życiem prywatnym a życiem zawodowym, tak żeby jednocześnie spełniać się w swojej karierze zawodowej i być ze swoją rodziną. To, że dzieci chcą ze mną przebywać, czasem jak usłyszę od swojej córki, że chce do taty w różnych sytuacjach, to wydaje mi się, to jest największym szczęściem, bo widać, że dzieci lubią ze mną przebywać. Mój syn często też lubi się ze mną bawić i wybiera zabawy takie, które są najśmieszniejsze albo najgłupsze. <laughs> Wiem, wydaje mi się, że zaszczepiłem w swoich dzieciach pewne zachowania, trochę niechcący, bo też nigdy nie chciałem, żeby moje dzieci dublowały moje jakieś skłonności albo moje zamiłowania. Natomiast wiem, że mój syn lubi budować Lego, dlatego że ja go <laughs> tego nauczyłem. Ale też ważne jest to w tym wszystkim, że zabawy z dziećmi różne, czasami z byle jakich kartonów, są najfajniejsze w momencie, kiedy robimy to razem. W byciu ojcem jest fajne, że ja i żona z dziećmi bawimy się inaczej i dzieci widzą te różnice i widzę też, że to doceniają.